I witam, witam. Wszędobylska samochwała jest w mieście Nesebar w Bułgarii. Zwiedzamy sobie stare miasto Nesebar wieczorem. Szybko zaszło słoneczko dzisiaj. <clears throat> Tu jest taki słynny wiatrak na wjeździe do miejscowości, do Starego Miasta. A tu mamy pięknie oświetlone Stare Miasto.
Короче, а я плевать было даже.
Jest jakiś pomnik. No i zaraz sobie tam dojdziemy do niego, zobaczymy, co to jest za pomnik. No i jesteśmy przy tym pomniku. To jest tak jakby pomnik, nie wiem, jakiejś syreny. Syrena. Nie wiem, czy ma jakąś gwiazdę w ręku trzyma, czy coś. No i w łodzi takiej jest w kształcie ryby. Tak to chyba wygląda. Mi się wydaje, że to tak jest. Jakaś kobitka. Tam ma jakiś, nie wiem, krzyż tam jest chyba. Na samym tym, czy gołąbek, czy ptaszek. Poczytamy kiedyś i zobaczymy, co to jest. No a tutaj mamy port w Nesebarze. Tam są jachty w oddali. Musiałam podnieść rękę szybciutko, bo przechodził pan.
И ги бутнах.
No i knajpeczki. Oczywiście. Piękne latarnie, wszystko oświetlone. I tam mamy stare mury Starego Miasta. O, podejdziemy sobie bliżej. No i tutaj mamy kamień przy wejściu do Starego Miasta.
Nesebar jest wpisane, widzicie tutaj, do księgi UNESCO. A tu mamy mury starego miasta. No i wchodzimy sobie teraz na rynek. Na stary rynek. Pan gra na kobzie, a my wchodzimy na ryneczek. Tutaj znowu mamy taką makietę zrobioną, jak wyglądał przedtem gród. Całe miasto Nesebar. Zobaczcie, ile domków było. A tam są kolumny i kamienie, głazy, pewnie z okresu, kiedy powstało miasto Nesebar. A tam już mamy dalej stare miasto. Po drugiej stronie mamy właśnie te mury. Jak zobaczycie, o. I pełno, pełno zwiedzających i turystów, i wczasowiczów. I tak. Idziemy dalej. Mamy mnóstwo kramików, sklepików. Wszystko jeszcze pootwierane. Jest godzina po 20 chyba. Jeszcze wszystko pootwierane, wszystko tętni życiem. Cała aleja z jednej i z drugiej strony mamy kramiki. Jeszcze wszystko pootwierane.
Da.
Jeszcze wszystko czynne. No knajpę to wiadoma sprawa. No bo życie toczy się wieczorem. No ale sklepiki przy okazji też otwarte. No nuż ktoś zajrzy. Nuż ktoś coś tam zakupi. Pełno, pełno, pełno różności. I kapelusze. Takie duże. No, jakieś takie ciekawe rzeczy. Znowu kapelusiki. I maskotki. Mało rzemieślniczych rzeczy. Raczej bym powiedziała, że tu jest wszystko China. China. No, futerko może nie jest China, chociaż też nie wiem. Futerka, futerka. Futerka, futerka. Tam już jest ciemno. Tam dalej już ciemno. Ale pójdziemy z drugiej strony. Tutaj dalej w głąb jak sobie wejdziemy, są jakieś takie stare mury. O. Zejście dosyć strome, kocie łby, jak widzicie. Śpiewają cykady. Też jakieś stare mury. Zobaczymy. Czy ciepło się ubrałam? Bo taki wiaterek był, a teraz się zrobiło ciepło. A i tutaj mamy... Co to było? O, to jakiś teatr albo coś, bo tu są amfiteatr, bo tutaj są schody albo siedziska takie, a tam miejsce na występ, estrada, czyli taki stary jakiś amfiteatr. I tam zejście jest, wejście do... I może jeszcze zejdziemy, zobaczymy. A tam jest port. Tam jest dalej port.
Morska Gara? Gara? Morska Gara, tak chyba tam jest napisane. No i zejdziemy, zobaczymy, co jest dalej. Zeszłam sobie po schodkach do portu. Cisza, fajnie. Zobaczcie, jaki fajny motorek, skuterek. A tutaj już mamy właśnie port. Stare mury z drugiej strony. No i tutaj mamy jachciki, łódeczki. O, jaka cisza, jejku. Gdzieś w oddali, gdzieś jakaś muzyczka w knajpach, trochę ludzi. I tu mamy Passenger Terminal. Nie słychać wody w ogóle, tylko gdzieś tam w oddali jakąś muzyczkę. Tutaj mamy jeszcze takie łuki na tych starych budowlach. A ulica Angelo Roncalli. Roncalli. Roncalli, Roncalli. Tam mamy takie fajne budynki stare. No wiecie, pięknie jest. Cichutko. Fajnie. Idziemy dalej. No i tutaj jeszcze rzut oka z drugiej strony. Zobaczcie, też zrobiono, odnowiony ten łuk. A tutaj stare mury z kamienia. I ten fajny skuterek. Jeszcze stare. A tu już jest taki duże, duże łuki zrobione, nowe. O, tam jakaś amfora jest. Jedna, chyba druga. No, podejdziemy, zobaczymy. O, jest ich więcej. Zobaczcie, to wszystko stare mury. Wszystko stare mury. O, tutaj są amfory. Dzbany amfory na wodę i wino.
Wchodzimy sobie po schodkach. Z drugiej strony teraz. Tu już są schodki drewniane. O, jesteśmy na tej scenie. Na tej scenie tu. Widzicie? Tu były te schodki, gdzie można było sobie usiąść. A tutaj mamy tą scenę. Z bliska. I chodzę w kółko. I pokazuję wam w kółko, co jest. A teraz chyba z tego spadnę, bo jest dosyć wysoko. Chyba że sobie zejdę po tych kamyczkach. Hops, hops. O, mój cień widać. A tu jeszcze są też te amfory. Już nie będę mówić, jak wchodzę i pokazywać, jak wchodzę po schodach, bo znowu się zasapę. To nara. No i nie weszłam na samą górę po tych schodkach, tylko weszłam w bok, w prawo sobie tutaj skręciłam. Bo zaraz za tymi murami tutaj, za tymi murami, o, tam są te łuki, tu są te mury, gdzie przechodziliśmy. Ciemno tutaj nie widać. Tu już mamy morze. Nie widać go, bo jest czarny. Czarne morze. Ale słychać za to. Słyszycie, jak fale biją o brzeg? Super. To lubię. O, to lubię. Ludzie sobie siedzą na ławeczkach, odpoczywają. Fajnie się zrobiło, bo troszkę jeszcze wieje, ale nie jest ten wiatr taki uporczywy, jak był po południu. Teraz tak fajnie troszeczkę się zrobiło, tak ucichło. No zobaczcie. Wszędzie oświetlone wszystko. Podejdziemy sobie bliżej. No i podeszliśmy sobie troszkę bliżej. Jest mnóstwo restauracji, tawern. Wszystko pięknie oświetlone, kolorowo. Kolorowe lampeczki świecą. To tak jakoś tutaj mało ludzi nad samym morzem. Tam na dole siedzą. Tam na dole, tam. Tak, a tu flaszeczki mamy. Szkoda, że puste.
Tutaj restauracja rybna Vega. Mam nadzieję, że tam przejdziemy. Może tam nie ma końca świata, nie? Nie wiem, jakoś przejdziemy. No nie, to będę się wracać. Samochód na końcu stoi, więc musiał chyba jakoś wjechać. No, tutaj nawet otwarty. Świeci. 20:35. O, widzicie, nawet tutaj świeciło godzinę, wyświetlało godzinę. Świeża ryba. O, nie wiem, czy będzie widać. Była wyświetlona godzinka, grill. Grill. Aha, tu pokazuje, tam, tam, tam. Kiwa łapeczką. I koniec. I skończyło się. No i chyba niestety trzeba będzie wejść po schodkach. Inaczej się stąd nie wyjdzie. <laughs> Mówiłam, że się nie zasapę, ale chyba jednak się zasapę. No tu pan pokazuje, że w górę, w górę. No to idziemy w górę. No i wyszłam na górę. Kurde. Oczywiście się zasapałam. No bo gdzieżby nie? No jakaś sewina. Sewina. Mnóstwo restauracji. Restauracyjek. Tu jakiś pomnik czyjś, nie wiem czyj.
Proszę?
Czyj pomnik?
Nie wiem.
Wojenny. Jakiś wojenny. Jakiś wojenny. O kurde. Patrz, jak tu fajnie kolorowo. Jak tu przyjemnie jest. Same knajpy, knajpeczki. Fish restaurant. Restauracja. Restauracja, restauracja. Restauracja, restauracja.
Piwo, wino, mleko. Kurde, wszystko. Wszystko, moi drodzy. Zobaczcie, sklepy jeszcze są otwarte. Wszystko tutaj jeszcze tętni życiem. No i powiedzmy, że tutaj mogą być wyroby rzemieślnicze, bo podejrzewam, że to jest wszystko skóra. Piękne torby skórzane. No i gdzie idziemy dalej?
Tu czy tu?
No szkoda, że nie widzieliście tego właśnie, bo zapytałam, gdzie idziemy. I było pokazane w dwóch kierunkach. No i co ja mam zrobić teraz? W przeciwpołożnych <laughs> kierunkach.
Przeciwpołożnych.
A idziemy dalej.
No to idziemy.
Także tutaj mamy, moi drodzy, takie domy. Takie jak tu w Bułgarii zwykle są w tym Nesebarze.
Piętro jest otwarte.
O, są takie drewniane te domki. I tą górę mają taką wysuniętą. Są tutaj na podstawie tych kamieni. A tu ta góra jest drewniana i ona jest wysunięta poza ścianę tą, poza parter. Oj, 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 oj. Oj, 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 pan chce tu wyjechać. Stuknij. Myślałam, że go stuknie tutaj ten motorek, ale nie stuknął na szczęście. Dobry kierowca. No i tutaj sobie idziemy takimi kocimi łbami. I tu mamy taki stary właśnie, widzicie? Taki stary dom. Piękna sprawa. Zrobię sobie zdjęcie. Pyk. Zrobione. No idziemy dalej. Mamy jakieś WC. No zobaczcie, idziemy sobie jeszcze tutaj tymi uliczkami. No i zaczyna padać deszczyk. Ciepło się zrobiło, więc dlatego musi popadać, nie? No cóż.
Pogoda zmienna. Pani szyje, tam pani szyje. Tu coś robią, tam coś robią. No i będziemy niestety wracać. Zaczyna sobie pokrapywać. A do hotelu jest kawałeczek. Na pewno jeszcze nie jedno Wam pokażę. Więc na dziś to będzie tyle. O, idziemy jeszcze może w tą uliczkę tutaj pójdziemy. Gdzie te torby? O, jakie kocie łby, zobaczcie. Jak się źle idzie. No jak to popada, będzie śliskie, to ja dziękuję. A tu panowie sprzedają kukurydzę. I zobaczcie te domki tutaj. Takie wysunięte. Super. Tu byłam. Wszędobylska samochwała.